Siemanko!
Siemanko!
Dzisiaj jemy, powiesz, co to jest?
To jest Ret Takis.
Kiełbaski.
No, Ret Takis.
Ile mają?
Chyba 10 tysięcy CPS.
Dobra, jemy na 3, 2, 1.
Tak, ja. O kur... Aż tak ostre nie są, ale bo były w lodówce przez chyba 2 tygodnie. No reaction. <laughs>
Pali, nie?
No, pali.
Wasze zdrowie. Ej, czekaj. Wasze zdrowie.
Wiem. I co, kolejną ciśniemy? Ej, mogłem mleko przynieść.
To później nagrywamy drugą połowę. Narka.